Władysław Reymont, Komediantka. Odcinek trzydziesty drugi. W pół godziny siedzieli już w gabinecie jednej z większych restauracji na Nowym Świecie. Energicznie rzucono się na wódkę i przekąski, bo to kilkogodzinne denerwowanie się zaostrzyło niezmiernie apetyty. Mówiono mało, ale pito wiele. Janka nie chciała pić, ale Głogowski prosił i wykrzykiwał. Masz pani pić i basta. Na takim zacnym pochówku jak dzisiejszy musisz pani pić. Wypiła jeden na próbę, ale potem musiała pić dalsze. Zresztą czuła, że to ją dobrze usposabia, bo miała w sobie jeszcze resztki tremy i drżenia o los sztuki. Po rozmaitych daniach garsoni ustawili całą baterię butelek wina i likierów. Będzie czym walczyć, zawołał wesoło Glas, uderzając nożem w butelkę. Padniesz ofiarą własnego zwycięstwa. Zobaczysz, jeżeli z takim zapałem będziesz dalej atakował. Mówcie sobie, a my pijmy, zawołał Kotlicki, podnosząc kieliszek. Za zdrowie autora. Udław się, synkalezie, mruknął Głogowski, podnosząc się i trącając ze wszystkimi. Niech żyje i niech co rok pisze nowe arcydzieło, krzyknął Cabiński, już dobrze podchmielony. Dyrektor także co rok prawie tworzysz arcydzieła, ale nikt ci przecież tego nie wymawia. Bożą i ludzką pomocą, panowie. Tak, tak, rzekł Cabiński. Zarzecka wybuchnęła śmiechem, a za nią wszyscy. Niechże cię uścisnę. Przynajmniej raz nie kłamiesz, krzyczał Glas. Cabińska aż się pokładała ze śmiechu. Zdrowie dyrektorstwa, zawołał Wawrzecki. Niech żyją i z Bożą i ludzką pomocą tworzą więcej arcydzieł. Zdrowie całego towarzystwa. A teraz wypijmy na cześć publiczności. Za pozwoleniem, ponieważ ja tu jestem jedynym jej przedstawicielem, więc mnie oddajcie hołd. Przystępujcie do mnie z uszanowaniem, pijcie do mnie. Możecie mnie nawet całować i prosić o jaką łaskę. Rozważę i co będę mógł dać, dam, wołał rozbawiony Kotlicki. Wziął kieliszek ze stołu, stanął przed lustrem i czekał. Pycha, jak Boga kocham, ja pierwszy idę na ogień, zawołał Głogowski. I z pełnym kieliszkiem, trochę się już potaczając, podszedł do Kotlickiego. Szanowna i miłościwa pani, daję ci sztuki pisane krwią i sercem. Zrozum je tylko i oceń sprawiedliwie, wołał patetycznie, całując go w twarz. Jeżeli je, mistrzu, będziesz pisać dla mnie, jeżeli mnie nie będziesz obrażać brutalstwami i będziesz się liczył ze mną i pisał tylko dla mnie, żebym się mogła bawić i rozrywać, dam ci powodzenie. Kopnę cię pierwej i zdechnij, szepnął gorzko Głogowski. Podszedł Cabiński.
Szanowna publiczności, ty jesteś słońcem, ty jesteś pięknem, ty jesteś wszechmocą, ty jesteś mądrością, ty jesteś znawstwem. Dla ciebie żyje, gra, śpiewa i twoją jest ta Melpomeny dziatwa. Powiedz, wielmożna pani, czemu nie jesteś łaskawą na nas? Proszę cię, jaśnie oświecona, daj codziennie pełny teatr. Kochanku, miej trochę pieniędzy, jak przyjeżdżasz do Warszawy, duży repertuar, a towarzystwo dobrane, chóry piękne, no i grywaj to, co ja lubię, a kasy twoje będą się łamać pod ciężarem złota. Szanowna publiczności! Zawołał z komicznym patosem Glas, całując w brodę Kotlickiego. Mów, rzekł Kotlicki. Szanowna niewiasto, daj mi mamony i każ sobie łeb ogolić, w żółty kaftan ubrać, w zielony papier okleić, a my cię już sami wyślemy tam, gdzie potrzeba. Dostaniesz, synku, ale delirium tremens. Topolski, kolej na ciebie. Dajcie mi spokój, mam dosyć waszych szopek. Dyrektorowa także nie chciała. Ale Zarzecka drgnęła komicznie i pogłaskała Kotlickiego po twarzy. Moja droga, moja złota, prosiła pieszczotliwie. Niech się Wawrzyk nie kocha coraz w innej i widzisz, yy, przydałyby mi się bransoletka, potem kostyjum zielony na jesień, futerko jakie na zimę i żeby tylko <laughs> dyrektor płacił. Dostaniesz czegoś chciała, boś szczerze chciała, a oto adres. Podał jej swój bilet wizytowy. Pysznie, brawo! Panna Majkowska może przystąpić, bo już z góry obiecuje wiele. Jesteś pani stara obłudnica. Obiecujesz ciągle, ale nigdy nic nie dajesz, powiedziała Mela. Dam ci za rok debiut w warszawskim teatrze i zaangażuję cię z pewnością. Majkowska wzruszyła niedbale ramionami i usiadła. Panna Orłowska? Janka wstała. Kręciło się jej trochę w głowie, ale było jej tak wesoło i tak komiczną się jej wydawała ta heca, że podeszła i zawołała proszącym głosem. Tylko jednego chcę, żebym mogła grywać. Proszę tylko o rolę. Pomówimy o tem z dyrektorem i dostaniesz. Dajcie pokój, bo to już nudne. Kotlicki, chodź pan. Zaczniemy drugą serię. Zaczęto pić na dobre. Pokój przepełnił się gwarem i dymem z papierosów. Każdy czegoś z osobna dowodził i przekonywał, a wszyscy krzyczeli głupstwa, bo wszyscy byli już dobrze pijani.
Majkowska oparła się na stole i wybijając na butelce od szampana takt nożem, śpiewała. Dyrektorowa sprzeczała się głośno z Zarzecką i nieustannie gryzła suchą malagę. Topolski milczał i pił sam do siebie. Wawrzecki opowiadał różne dykteryjki Jance, a Głogowski, Glas i Kotlicki kłócili się o publiczność. Ja wam coś zaśpiewam na ten temat, zawołał Glas. Żebym ja miał taką panią, to bym cięgiem patrzył na nią, jeszcze bym się przy niej ukłodł, żeby mi jej kto nie ukradł. Hucha! Nie słyszeli go zajęci dyskusją. Janka śmiała się, sprzeczała z Wawrzeckim, ale już nie wiedziała dobrze, co się z nią dzieje. Pokój zaczynał z nią wirować. Świece się wydłużały do wielkości pochodni. Miała szaloną ochotę tańczyć, to butelkami puszczać kaczki, bo się jej olbrzymie zwierciadła zaczęły wydawać wodą. To znowu koniecznie chciała zrozumieć Głogowskiego, który czerwony, pijaniuteńki, z rozczochraną głową i krawatem na plecach krzyczał najgłośniej, wymachiwał rękami, bił pięścią zamiast w stół w brzuch Glasa i spluwał na kolana Cabińskiego, który obok drzemał na krześle i tylko mruczał za pozwoleniem. Ale Głogowski tego nie słyszał i krzyczał dalej. Za drzwi ze znawstwem publiki. Sztuka jest zła, ja to wam mówię. A że inni krzyczeli, że wy mówicie, to właśnie racja, że tylko ja mam rację. Było was tysiąc, więc tem trudniej w tysiąc zdobyć się naprawdę. Jednostka jest człowiekiem, ale tłum stadem, które nic nie wie. Hromada wielki człowiek, powiada przysłowie, szepnął sentencjonalnie Kotlicki. I mówi głupstwo. Gromada to tylko wielki krzyk, wielkie złudzenie, wielka halucynacja. Pan, mój mistrzu, jesteś arystokrata i indywidualista. Ja jestem Głogowski, Głogowski, panie, od kolebki aż poza trumnę. To znaczy? Możesz pan sobie tłumaczyć, jak ci się podoba. Zostawiasz pan bardzo szerokie pole przypuszczeniom. A cóż ty myślisz, filistrze jeden, że ja mam dusz jednokomórkową, którą można wziąć w garść, ścisnąć, obejrzeć i stwierdzić, że jest z tego lub owego gatunku? Bez etykietowania, panie Kotlicki. Precz z klasyfikacją. Wy już nie umiecie nic, tylko gatunkować. Mistrzu, jesteś diablo pewnym siebie. Dyletancie, jestem tylko świadomym. Psie twarz! Tyle wariat w takim marnym futerale, szeptał Glas, obmacując Głogowskiemu piersi. Geniusz nie siedzi w mięsie. Tłusty człowiek to tylko tłuste bydle. Dusza wyższa nie znosi tłuszczu. Zdrowy żołądek, normalność to przeciętność, a przeciętność to pastuchy. A takie paradoksy to są tylko żytnią sieczką dla osiołków i innych inteligentników. Dixi, bracie. Reńskie mówi przez twoje usta.
Zacznijcie na nowo, przerwał im Glas, chwytając obu za szyję. Jeśli pić, zgoda, jeśli mówić, idę spać, wrzeszczał Kotlicki. Więc pijmy! Wawrzek, psia twarz, weź no Mimi jaką drugą bakalię i zrobimy mały chórek. Zaśpiewali zaraz jakąś wesołą piosenkę. Tylko Głogowski nie śpiewał, bo oparł się na Cabińskim i usnął w najlepsze, a Janka nie mogła wydobyć z siebie głosu. Piosenka brzmiała coraz weselej, a Janka czuła, że ją chwyta nieprzeparta senność, że się chwieje na krześle, a później, że ją ktoś podtrzymuje, okrywa, prowadzi, jedzie jakby dorożką. Czuje przy sobie coś, z czego nie może zdać sobie sprawy. Jakiś gorący oddech ją owiewa, jakieś ręce ją obejmują. Słyszy turkot kół i jakiś głos szepcący. Rozróżnia słabo, prawie go powtarza. Kocham cię, kocham, ale nic nie rozumie. Zadrżała, uczuwszy gorące, namiętne pocałunki na ustach. Rzuciła się gwałtownie naprzód i oprzytomniała. Kotlicki siedział obok niej. Trzymał ją w pół i całował. Chciała go odepchnąć od siebie, ale jej opadły ręce. Chciała krzyknąć gwałtownie, ale zabrakło jej sił. Senność obezprzytomniła ją znowu i rzuciła prawie w letarg. Dorożka zatrzymała się i ta raptowna cisza przebudziła ją. Zobaczyła, że stoi na trotuarze, a Kotlicki dzwoni do bramy jakiegoś domu. Boże, Boże, szeptała zdziwiona, nie mogąc pojąć, gdzie jest. Zrozumiała dopiero błyskawicznie wtedy, gdy Kotlicki przysunął się do niej i szepnął słodko: chodźmy. Wyrwała mu się z siłą niezmiernego strachu. Chciał ją ująć, ale tak go odepchnęła, że potoczył się na mur, a ona pobiegła prosto ku rogatce Mokotowskiej. Biegła jak nieprzytomna, bo jej się zdawało, że ją goni, że już dobiega i chwyta. Serce biło jej jak młotem, twarz paliła wstydem i przerażeniem. Boże, Boże, szeptała, uciekając coraz prędzej. Na ulicach były pustki. Przestraszały ją odgłosy własnych kroków, dorożki spotykane na rogach ulic, cienie pod domami i ta kamienna, okropna cisza miasta uśpionego, w której zdawały się drgać jakieś akcenty płaczów, łkań, chichoty, jakieś wstrząsające, rozpustne śmiechy, krzyki pijackie. Przystawała w cieniu bram i trwożnie rozglądała się dokoła i przypominała sobie powoli wszystko. Przedstawienie, kolacyję, potem, że piła, śpiewy i znowu ją ktoś zmuszał do picia, a wśród tych okruchów wspomnień wyjrzała długa, końska twarz Kotlickiego, jazda dorożką i jego pocałunki. Podły, podły, szeptała, oprzytomniawszy zupełnie i aż zacisnęła pięści. Taka ją zalała fala gwałtownego gniewu i nienawiści. Dławiły ją łzy bezsilności i takiego upokorzenia, że z płaczem spazmatycznym wracała do domu.
Dzień się już robił. Otworzyła jej Sowińska. Trzeba już było wrócić w dzień, a nie budzić ludzi po nocy, szepnęła stara zirytowana. Janka nie odezwała się, pochylając głowę jak pod uderzeniem. Podli, podli. Miała tylko ten jeden krzyk w sercu, przejętem buntem i nienawiścią. Nie czuła teraz wstydu ani upokorzenia, tylko bezbrzeżną złość. Biegała po pokoju jak szalona, rozdarła sobie stanik bezwiednie i nie mogąc w żaden sposób pozbyć się irytacji, upadła na łóżko w ubraniu. Spała, męcząc się okropnie. Zrywała się co chwila z krzykiem, chciała gdzieś biec, uciekać, to znowu podnosiła rękę do góry jakby z kieliszkiem i wołała przez sen „Wiwat!” Zaczynała śpiewać albo przez zgorączkowane usta wołała od czasu do czasu „Podli, podli”. W kilka dni po przedstawieniu chamów, którzy nie schodzili z afisza, ale coraz mniej przyciągali widzów, Głogowski przybiegł do Janki. Co się z panem dzieje? Zawołała, wyciągając przyjaźnie rękę do niego. Nic, tylko miałem mały kacenjamer przez kilka dni po tej bitce, no. I poprawiłem trochę sztukę. Czytałaś pani krytyki? Czytałam trochę. Zarumieniła się na przypomnienie tego wieczoru, bo do dzisiaj zapomnieć go nie mogła. Trapiła ją myśl, iż prawdopodobnie cały teatr wie już o tem, że pojechała razem z Kotlickim. Ale nie myślała protestować i objaśniać nikogo, tylko nosiła głowę jeszcze wyżej i mniej się odzywała do swoich koleżanek. Przyniosłem wszystkie pisma z recenzjami o mojej sztuce. Przeczytam, żebyś pani miała godzinę szczerej wesołości. Czytał Bartłomiej Jabłoński. Ciąg dalszy nastąpi. Zapraszamy o tej samej porze.